Witajcie w kolejnym ty- moim typowaniu, na, oczywiście na aplikacji forBET lub możecie to zrobić też na stronie. Za chwilkę będziecie mieli wyświetlone na boku, jak ja to robię na swoim telefonie. Będziemy dzisiaj obstawiać najbliższe K S W sześćdziesiąt cztery, które już w następną sobotę. Zaczniemy od kuponu z dwoma walkami. Myślę, że forBET da nam dużo pieniążków do zarobienia, bo jest naprawdę sporo możliwości obstawienia pojedynczego zdarzenia, więc na pewno warto zagrać. Czyli wpisujemy sobie K S W, od razu wyskakuje K S W sześćdziesiąt cztery i, i pierwszą walkę, którą tak naprawdę niedużo bym chciał powiedzieć, ale, ale myślę, że warto do obstawienia, jest Michał Pietrzak z Szamilem Musajewem. I tutaj bardzo dużo osób i bukmacherzy też widzę skreślają e, Michała, ale pamiętajmy, że Michał, e, biorąc walkę z Soldiczem, e, praktycznie jako jedyny dał pełen dystans i to naprawdę całkiem niezłej walki. E, miałem, miałem okazję bardzo dużo razy ją oglądać, bo sam analizowałem e, przed walką Kamila Szymuszowskiego z Michałem Pietrzakiem tą walkę, więc, e, więc naprawdę myślę, że zrobił tam kawał dobrej roboty, jak na to, że w ogóle nie był w przygotowaniach, a walczył z, jak widzimy, jednym z najlepszych w historii K S W zawodnikiem, Roberto Soldiciem. I słuchajcie, myślę, że kurs pięć trzydzieści, że wygra przez decyzję Michał Pietrzak, jest olbrzymi. Szamila nie widzieliśmy na długim dystansie i myślę, że jak na głęboką wodę zaciągnie go Michał, który jest mega zapaśnikiem e, i wcale nie będzie oddawał pola w stójce. E, to jest bardzo, bardzo dobry kurs i, i polecam, żeby to obstawić, więc tutaj tyle na temat tej walki. Następna walka, którą bym chciał zaznaczyć na tym kuponie, to Robert Ruchała kontra Patryk Kaczmarczyk. I teraz to jest walka dwóch młodych, niepokonanych zawodników, ale zupełnie innych. Myślę, że Patryk Kaczmarczyk to tak czy siak, czy on wygra, czy przegra, i tak, i tak będzie naszą gwiazdą, tak naprawdę, na myślę naprawdę wysokim poziomie. Nie mówię, że Robert nie, ale Robert jest bardziej, jak sami wiemy, dość spokojnym, spokojnym chłopakiem, ma trochę inny styl walki, a Patryk jest mocnym, bardzo efektownym zawodnikiem i właśnie troszkę myślę, że to może go zgubić w tej walce. Ostatnia walka pokazała tam sporo błędów. Ja wiem, że on jest bardzo inteligentnym zawodnikiem, ale jest jeszcze młodym, a co za tym idzie, to, że on zrozumie to swoje błędy, nie znaczy, że już w kolejnej walce je wszystkie zmieni. Wiem, że ma bardzo, bardzo mocny sztab szkoleniowy, ale wychodząc do walki pod taką jakby dużą presją na adrenalinie, jestem bardzo ciekaw, czy opanuje te swoje demony, że tak powiem, bo, bo to jest dobre, niedobre, myślę, że za, za, za mocno czasem chce i przez to też się wypalił, a Robert jest zawodnikiem, który może to wykorzystać. I, i tutaj, tutaj mamy naprawdę też dużo, dużo opcji. Myślę, że myślę, że tu nawet możemy obstawić sobie, że walkę w drugiej lub trzeciej rundzie się zakończy ta walka. Moim zdaniem ja bym obstawił naprawdę jest jedenaście złotych kurs na drugą rundę. Ten, ten kupon z dwoma zdarzeniami jest naprawdę taki dosyć ryzykowny, ale zobaczycie, co z tego wyjdzie, bo naprawdę jest Nie mówię, że macie stawiać na drugą rundę jak ja, ale ja bym obstawił jednak w tej walce Roberta Ruchałę. Myślę, że Patrykowi to i tak tylko na dobre wyjdzie, bo e, porażki tak naprawdę takich zawodników jak on uczą o wiele więcej e, na tym etapie kariery. E, nie zdziwię się kompletnie, jak Patryk wygra tą walkę, bo ma do tego narzędzie, tak jak mówię, to jest ten, ten zawodnik będzie gwiazdą, e, naprawdę, i w to wierzę i nie wątpię w to, ale nie wiem, czy jest już na to gotowy e, mentalnie, żeby wyjść do tych walki, pokazać tak naprawdę to, co potrafił, bo wierzę, że na sali treningowej robi cuda, a, a nie wiem, czy w walce jeszcze szczególnie przed, przed takim spokojnym i, i analitycznym zawodnikiem jak Robert Ruchała, czy będzie w stanie to wykorzystać, a wiem, że napra- naprawdę jak będzie miał plan Robert, to będzie go realizował, realizował i będzie po to szedł, a przy zmęczeniu e, przez takie jakieś różne techniki, które naprawdę trac- tracimy dużo energii na nie, jak obrotówki, czy e, jakieś backfisty, no cokolwiek, w tym sensie tracimy dużo energii, jeżeli mam przed sobą gościa, który ma jeden plan i realizuje go krok po kroku i dąży, chociaż nie wiem co, to jest naprawdę ciężki, ciężki rywal dla takiego zawodnika, szczególnie na tym etapie kariery, jak mówię. Obaj są młodzi i myślę, że ta porażka a jednego i drugiego y, na pewno nie cofnie, a, a jeszcze będzie dużo pociechy z nich, ale dzisiaj bym obstawił Roberta Ruchałę w drugiej rundzie za kurs jedenaście złotych i zobaczcie, co nam się dzieje. I dzieje nam się to, że mamy kurs całkowity pięćdziesiąt osiem złotych z dwóch walk. Oczywiście mówię, polecam po prostu obstawić Roberta Ruchałę normalnie. Ja obstawiam, że w drugiej rundzie typ, możecie obstawić jak ja, ale tak czy siak będzie wysoki bardzo kurs. I, i, i tutaj z pięciu złotych robimy dwieście pięćdziesiąt sześć złotych, więc tak naprawdę jak obstawię za sto złotych, robi się pięć tysięcy sto trzydzieści złotych i myślę, że to jest, to jest, to, to jest całkiem niezła kasa. Tak jak mówię, to jest bardzo ryzykowny kupon, jeżeli chodzi o te dokładne moje typowanie, ale myślę, że finalnie i Michał Pietrzak, i Robert Ruchała mogą wygrać te walki. Więc to jest ta, ta, te moje pierwsze typowanie tej gali. Ok, wracamy z drugą częścią typowania K S W. Teraz troszkę więcej, bo można przeanalizować. E, więc zaczynamy. Pierwsza walka Adam Tomasik, Omar Sy, prawdopodobnie tak to się wymawia. E, myślę, że szczerze, no tutaj nie będę tutaj dużo ściemniał. Myślę, że będę za, nasz, za, za Adamem, jako że jesteśmy Polakami. A druga sprawa, myślę, że wygra. Nie za dużo wiem o jego przeciwniku, nie za dużo udało mi się dowiedzieć, więc po prostu stawiam tutaj na Adama. To zostawiam, czy stawiacie sami, czy nie, to zostawiam wam, wam do wyboru. Kolejna walka, Albert Odzimkowski kontra Jason Radcliffe jest naprawdę też dobrą walką tutaj do obstawienia. Dlaczego? Bo Albert teraz po długiej przerwie i kontuzjach mam wrażenie, że taki zawodnik już jest na tyle doświadczony, on wróci naprawdę pewny siebie, taki głodny tej walki i, i myślę, że nie skończy przed czasem Jasona, ale, ale wygra tą walkę przed, przez decyzję. I tu też mamy bardzo wysoki kurs na Alberta, jest cztery sześćdziesiąt, że wygra tą walkę przez decyzję. Na Radcliffe'a jest dziewięć złotych, ale myślę, że to się nie wydarzy.
Jak wiecie, lubię ryzykować i lubię obstawiać dokładne wyniki, więc tak jak, jak powiedziałem, ja będę robił tutaj sobie dokładne wyniki, a wy możecie sobie to przeanalizować tak, że możecie postawić po prostu tylko zwycięzcę. I, i, i w tej walce ja stawiam Albert Odzimkowski przez decyzję. Z Albertem jest taka sprawa, że naprawdę to jest jeden... Kiedyś Donald Cerrone mi powiedział, że to jest jed, jak pytałem polskich zawodników, to powiedział, że to jest taki właśnie prawdziwy soldier, to jest taki gość, który, który, który nie ustępuje i naprawdę i pomagał mu jako jeden z niewielu na tym słynnym rancho z Donalda Cerrone, który bardzo mocno, pochlebnie się o nim wypowiadał i że jeżeli przełoży to wszystko na, na walkę, to, to, to naprawdę gdzieś daleko zajdzie i myślę, że właśnie te kontuzje, gdzie trafiły Alberta, to dużo mu tutaj popsuły szyki, bo, bo tak naprawdę już legendy o, o, o jego waleczności, czy w London Shoot Fighters, czy w Stanach było słychać już dawno i myślę, że myślę, że fajnie jakby w końcu tak pozbył się tego pecha troszkę i, i zaczął, i, i zaczął walczyć zdrowy, że tak powiem. Kolejna walka, Cezary Kęsik, Marcin Krakowiak. No słuchajcie, no Marcina dosyć dobrze znam, bo nawet w programie tylko jeden, e, spędziliśmy trochę czasu, widziałem na treningach. E, słuchajcie, no tutaj myślę, że ta walka nie może, nie może trwać pełen dystans. Znamy Cezarego Kęsika, znamy <laughs> Krakusa, który ma obrzydliwie mocne uderzenie i, i, i tutaj myślę, że po prostu możemy obstawić, mamy też taką możliwość, walka potrwa pełen dystans, nie potrwa pełen dystans, złoty czterdzieści pięć, nie, nie mówiąc kto wygra tą walkę, po prostu obstawiam, że ta walka nie potrwa pełnego dystansu. Kolejną walką Karolina Owczarz, Sylwia Juśkiewicz. No to wi- wiadomo, bardzo dobrze znam Karolinę, bo przez w tym momencie osiemdziesiąt procent kariery ją prowadziłem razem z Emilem i, i wiem, jak ona się rozwija, wiem, jak ona, jak ona poważnie do tego podchodzi. Nie wiem, czy Sylwia, którą też znam, jesteśmy z tego samego miasta, yy, bierze to aż tak bardzo na poważnie jeszcze yy, ten sport. Yy, wiem, że to jest naprawdę prawdziwa wojowniczka i na pewno ona nie będzie odpuszczała, ale nie wiem, czy to wystarczy na osobę, która poświęca się temu całkowicie i, i, i tutaj nie będę ukrywał, że na pewno będę za Karoliną, którą, tak jak mówiłem, przygotowywałem do większości walk. E, jesteśmy w stałym kontakcie, wiem, że wiem, wiem, że ta wa- nie, nie, walka nie będzie w pięćdziesiąt dwa kilo, tylko jest w catchweightie pięćdziesiąt sześć, co myślę, że też jest jej na plus, bo jest tak naprawdę bardzo silna w tej wadze, w pięćdziesiąt siedem w tym momencie. Myślę, że jeżeli jeszcze cofnąć się troszkę rok, półtora roku temu, to, to, to tam po prostu za dużo aspektów technicznych ona miała do nadrobienia i nie skupiała się na tej treningu siłowym. Teraz myślę, że przez ten czas naprawdę nadrobiła to bardzo mocno i, i słuchajcie, jest tutaj, ja tak jak mówię, obstawcie Karolina Owczarz według mnie, ale ja osobiście obstawiam Karolinę Owczarz, że wygra przed czasem. Jest kurs trzy czterdzieści. Uważam, że w parterze jest, no w parterze myślę, że naprawdę będzie to łatwa droga do wygranej przed czasem. Nie mówię, że w stójce, ale, ale i że będzie łatwo obalić oczywiście Sylwię, bo myślę, że to jest Bardzo dobra zawodniczka i już nie jest zawodniczką tylko, to nie jest kickbokserka, tylko zawodniczka M M A i, i, i też nie będzie, nie będzie łatwo jej obalić, ale, ale summa summarum obstawiłbym jednak, że Karolina wygra przed czasem. Więc to jest kolejna walka. Tutaj bym ominął na tym kuponie Michała z Szamilem, tak samo Roberta i Patryka też bym ominął. No i mamy Rudka w K S W, powitanie z Filipem Pejiciem. Wiadomo, no może, <laughs> może Pejić trafić, tak, zawsze, ale myślę, że tutaj jednak, jednak styl, który napiera, idzie bardzo mocno, no po prostu nie będzie odpuszczał i zrobi, myślę, że wielkie show. Daniel, ja bym obstawił po prostu tutaj zwycięzcę Daniela Rutkowskiego za złoty trzydzieści. Myślę, że w swoim stylu będzie rzucał, wymęczy. Możliwe, że nawet skończy przed czasem, chociaż wiem, że Filip jest bardzo twardym zawodnikiem i będzie to ciężko. I też trzeba mieć na uwadze, że Filip w każdym momencie tam może odpalić tą swoją bombę, ale no Daniel w końcu jest zawodowym pięściarzem, nie? Więc, <laughs> więc, więc <laughs> też nie odda pola w tej, w tej, w tej stójce i, i całym sercem wierzę i jestem za Danielem i myślę, obstawiam złoty trzydzieści, wygra przed czasem. E, słuchajcie, kolejna walka. Mario z senegalskim zapaśnikiem. I <laughs> co mam powiedzieć? Szczerze, walka zakończy się. Pamiętacie, jak typowałem, Jakub przegra w pierwszej minucie z Szymonem? To właśnie jest ta walka, którą też bym tak obstawił. I walka zakończy się w pierwszej rundzie, w, w pierwszej minucie pierwszej rundy. Tak, trzy pięćdziesiąt jest kurs, ale i to jest, i to chyba mówi bardzo dużo o tym, że nawet, nawet tutaj nie za bardzo wierzą w naszego tutaj senegalskiego zapaśnika, bo trzy pięćdziesiąt kurs na tak bardzo dokładny wynik to jest bardzo mały, jak wiecie, nawet porównując do kursu z, z walki Patryka i Roberta. No ale ja bym to tak oznaczył, że w pierwszej minucie pierwszej rundy, bo, bo jeżeli Mario po prostu w niego wleci, to po prostu go znokautuje i skończy. I bym zrobił tak, skończyć ta walka trzy pięćdziesiąt. Słuchajcie, kolejna walka, ostatnia walka wieczoru. Sebastian Przybysz, Bruno Santos. Yy, tutaj nie, nie obstawiałbym raczej dokładnych wyników, po prostu myślę, że Sebastian wygra tą walkę. Sebastian to jest zawodnik, który ja jeszcze pamiętam, jak on, on przyjeżdżał na obozy chyba jeszcze bez zawodowej walki do Łodzi. I już wiedziałem, że będzie naprawdę mega mocnym zawodnikiem, ale to też nie chodzi o umiejętności, ale też o mimo, mimo wieku jest bardzo inteligentnym zawodnikiem i właśnie troszkę to, czego jeszcze brakuje Patrykowi Kaczmarczykowi, tą taką inteligencję, potrafi zachować zimną krew w trudnych sytuacjach, potrafi, potrafi wyjść z tych trudnych sytuacji yy, ogromną ręką i, i naprawdę, no, ja myślę, że tutaj po prostu zwycięstwo złoty pięćdziesiąt to jest bardzo dobry i tak kurs na Sebastiana. Myślę, że obroni ten pas i szczerze, on będzie bardzo długo, długo trzymał, bo, bo będzie coraz lepszy z walki na walkę. Nie oszukujmy się, on się ciągle rozwija i to jest zawodnik, który nie jest na końcu kariery, a to, to tak naprawdę czuję, że to jest dopiero jego początek, więc, więc myślę, że da jeszcze nam naprawdę dużo. I słuchajcie, z tego, co nam się tutaj zrobiło z tych wyników, Z tego kuponu drugiego mamy kurs sto pięćdziesiąt cztery. Przypominam, ja stawiam, lubię stawiać wyniki dokładne. Ten kurs się prawdopodobnie o połowę pomniejszy, jeżeli nie postawicie dokładnych, ale i tak to będzie spory kurs. Słuchajcie, jeszcze jest jeden, jedna fajna rzecz, czyli zakłady specjalne z podwyższonym kursem. Na aplikacji w ten sposób to wygląda. Słuchajcie, jest, jest, jest naprawdę fajny zestaw tutaj, bo można sobie dobić ten zakład specjalny do jakichś jednego czy dwóch pojedynków. I myślę, że tutaj mamy Rutkowski, Odzimkowski, Owczarz wygrają swoje walki. dwa osiemdziesiąt kurs i myślę, że bardzo fajny do podbicia jakiegoś kuponiku te dwa osiemdziesiąt. Na przykład dodajemy Karolinę i Rutka, że wygrywają po prostu walki i myślę, że tutaj się nam zrobi bardzo fajny kurs też. Taki myślę, że to nawet może być taki pewniaczek tego i, i, i tyle. Nie ma za co. To co, kończymy tym i, i szykuje się nam bardzo fajna gala. Myślę, że myślę, że pomogłem Wam w typowaniu walk i tyle. Zapraszam do dobrej zabawy w następną sobotę. Na pewno jak obstawiliście tak jak ja dokładne wyniki, to, no to będziecie, będzie więcej emocji przy oglądaniu.